Witam Państwa serdecznie w relacji na żywo telewizji internetowej wPunkt. Dzisiaj na łączach mamy dwóch korespondentów z Przemyśla oraz ze Strasburga. Z Przemyśla będzie nadawał dla nas Michał Piękoś. Witaj, Michale.
Dobry wieczór.
A z Strasburga będzie dla nas nadawał Michał Konarski. Witaj.
Cześć.
Powiedz, Michale, co się dzieje aktualnie w Przemyślu? Jakie są nastroje? Jak wygląda sytuacja uciekających osób przed wojną?
Znajdujemy się na dworcu w Przemyślu. Jest to naprawdę epicentrum ludzkich dramatów. Widać tutaj przerażające sceny ludzi, którzy są zagubieni, ludzi, którzy są przygnębieni. Widać, że oni uciekają. Uciekają przed wojną, szukają pomocy, szukają schronienia, ale także często szukają takich bardzo podstawowych rzeczy. Ciepłej herbaty, szukają także ciepłego posiłku. Są naprawdę nieraz zupełnie wyziębieni. Wiemy, że te kolejki po drugiej stronie, po stronie ukraińskiej, na przejściu granicznym już się trochę skróciły, ale nadal są długie. Ale poza tym, że widzimy, że odbywają się tutaj prawdziwe dramaty, jest też pewien akcent nadziei w tym wszystkim. Są ludzie, którzy przyjechali tutaj, nie tylko z Polski, ale z całej Europy. Przyjechali po to, żeby pomóc, żeby przepakowywać paczki, przygotowywać posiłki, żeby szukać noclegów dla tych rodzin przerażonych, zmęczonych, które uciekają przed prawdziwymi dramatami, którzy nie wiedzą, kiedy wrócą i czy w ogóle wrócą do siebie, do swoich domów. I dzisiaj poznałem jednego z takich pomocników tutaj na dworcu. Nazywa się James. James, tell me, why did you come to Przemyśl and what are you doing here?
So we see what was going on on the telly, and my friends and family donated some money to come here and help, really. I've been handing out about 500 chocolate bars this morning to children. Made everyone smile. Some of them give me a high five, which was really nice. Now we're handing out chicken and rice, so trying to help some people.
And how do you find the response of Polish people? I see a lot of volunteers, a lot of young people, of Boy Scouts from Poland. How would you say the situation looks like from the point of view of the reaction of Polish people from Przemyśl and from around?
Well, I believe they're doing really well. There is a lot of people coming in and coming through the train station, and it's a lot to do, but everybody's handling it well.
And tell me, what is in your boxes that you're holding?
So we have chicken and rice, buckwheat.
Okay, that looks fantastic.
Yes, it's just nice to hand them out because some people haven't eaten for a few hours.
Fantastic. James, thank you very much.
No problem at all.
I really appreciate what you're doing and very good luck to you. Thanks.
Thank you, sir. All the best. Bye-bye.
Także jak widzicie, są osoby, które tutaj przyjechały z Wielkiej Brytanii, tak jak James. Wcześniej spotkałem grupę Hiszpanów. To była grupa przyjaciół z Madrytu, którzy przyjechali tutaj autokarem. Przyjechali taki kawał drogi i powiedzieli, że chcą pomagać. Widzą to olbrzymie zaangażowanie, widzą, jak dużo tutaj wolontariuszy się zbiera i chcą być częścią tego. Tutaj zaraz 50 metrów za mną, tam nie można filmować, znajduje się olbrzymia kuchnia. I to jest naprawdę kuchnia prawdziwie międzynarodowa. Są tam kucharze chyba ze wszystkich europejskich krajów, którzy dzisiaj gotują wspólnie, ramię w ramię, różne europejskie, najróżniejsze potrawy dla właśnie tych ludzi, którzy tutaj się pojawiają, którzy przybywają pociągami, przybywają autokarami, przybywają samochodami, przybywają na piechotę. Jest ich tutaj naprawdę ogromna ilość, pomimo tego, że są godziny nocne, na dobrą sprawę przez główny budynek dworca praktycznie nie można się przedostać, jest tak zapchany. Widać, że też mieszkańcy wychodzą do nich, spotykają się, próbują się organizować tak, żeby nikt nie został bez dachu nad głową.
A więc możemy stwierdzić, że przysłowie popularne, że prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie, jest jak najbardziej aktualne w aktualnej sytuacji. A jak ogólnie cała ta emigracja, ucieczka wygląda w liczbach? Ile osób dotarło dzisiaj i ile osób już znajduje się na terenie Polski?
Do tej pory to jest ponad milion osób. Wczoraj Straż Graniczna podała na Twitterze, że już przekroczyliśmy tą właśnie liczbę miliona.
Tak naprawdę nie widać, żeby ta kolejka miała koniec. Wydaje mi się, że ten napływ, wszystko wskazuje na to, będzie przez najbliższe dni kontynuowany. Ale poza tym, że mamy napływ z Ukrainy, także tutaj rozmawiałem z ludźmi, którzy jadą na Ukrainę, którzy jadą z Polski, ale także z innych krajów Europy i świata. Przyjechali tutaj do Przemyśla, aby się przepakować, aby się przespać, spędzić ostatnią noc w bezpiecznym miejscu i jutro, następnego dnia wjechać na Ukrainę po to, żeby walczyć, po to, żeby dołączyć się czy to do Legii Międzynarodowej, czy to dołączyć się do regularnej armii, czy do wojsk obrony terytorialnej. I sytuacje są naprawdę dramatyczne. Poznałem tutaj między innymi młodego mężczyznę, który przyjechał z Warszawy. Przyjechał z Warszawy, spotkaliśmy się w Medyce i powiedział, że nigdy w życiu nie strzelał. Udało mu się kupić w Warszawie jakieś zupełnie podstawowe umundurowanie i jakiś kask i jedzie teraz w kierunku Kijowa po to, aby zaciągnąć do armii terytorialnej. Tego samego dnia tą granicę przekraczała jego rodzina, jego żona z dziećmi. Minęli się na tych bramkach ukraińsko-polskich i pytałem się go, czy nie chciał spotkać się ze swoją żoną i ze swoimi dziećmi. On powiedział mi, że niestety musiał ich specjalnie ominąć, ponieważ wiedział, co się stanie. Wiedział, że jeżeli się z nimi spotka na granicy, to po prostu jego rodzina zrobi wszystko, żeby go zatrzymać. Zrobią wszystko, żeby został, żeby nie jechał. Także wyjechał w tą śmiertelnie niebezpieczną podróż bez zobaczenia swojej rodziny być może po raz ostatni, bo sytuacja na froncie jest bardzo niebezpieczna.
Takiego zjednoczenia Polaków nie było jeszcze nigdy. Ludzie jednoczą się, ludzie dołączają do wolontariatów i inicjatyw pomocowych, ale obiło mi się o uszy, że magazyny w Przemyślu i innych miastach przygranicznych nie są w stanie pomieścić tyle dóbr i tyle pomocy humanitarnej. Jak to wygląda? Co o tym możesz powiedzieć?
Tak, magazyny faktycznie są tutaj, no można powiedzieć, że pękają w szwach. Jest bardzo dużo też takie właśnie przedmioty jak pieluchy, jak jakieś takie artykuły żywnościowe, długoterminowe, tego jest sporo. No to, o co rząd ukraiński prosi najbardziej, to na czym im najbardziej zależy, no to jest oczywiście sprzęt, który im pomoże walczyć. Czyli mówimy tutaj o hełmach, mówimy tutaj o kamizelkach kuloodpornych.
Wiem, że polski rząd, samorządy bardzo aktywnie tutaj działają w tym zakresie i opróżniają swoje magazyny, żeby wysłać to wszystko, co mają tutaj na Ukrainę. Wiem, że niektórzy też różnego tego rodzaju gwoździe też wysyłają na tą stronę ukraińską, po to, żeby Ukraińcy specjalne gwoździe mogli wysypać na drodze i one mają przebijać opony rosyjskich pojazdów. Także jeżeli chodzi tutaj o kreatywność tych osób, które przygotowują te paczki, ona zdaje się nie mieć końca. Tutaj w Przemyślu dzisiaj zobaczyłem, są ogromne magazyny, one się faktycznie zapełniają. Jest coraz więcej kierowców z Polski, którzy tutaj przyjeżdżają po to tylko, żeby to wozić. Wiem, że jedna z firm, która wynajmuje samochody na minuty, zaoferowała, że będzie wynajmować samochody na minuty każdemu kierowcy, każdemu klientowi, który zaproponuje, żeby przewieźć tym samochodem uchodźców. Także mówimy tutaj o solidarności takiej nie tylko na poziomie zwykłych ludzi, którzy starają się coś robić, ale także firmy, korporacje, przedsiębiorcy, lokalni piekarze, lokalni restauratorzy. To jest naprawdę olbrzymie, pospolite ruszenie i serce się raduje. Wydaje mi się, że to, co widzimy, to, co ja tutaj mogę zaobserwować w Przemyślu, to jest ta najlepsza strona Polek i Polaków. Gościnność, szczodrość, empatia i chęć niesienia pomocy najsłabszym. To naprawdę widać. Tutaj w Przemyślu co minutę można zaobserwować tego rodzaju wzruszające sceny, gdzie małe dzieci, matki rzucają się w ramiona, w objęcia, czy to Straży Granicznej, czy policji. Przed chwilą widziałem starszego oficera policji, który pchał wózek z małym niemowlęciem, pomagając w ten sposób uciekającej matce. Także w cieniu tych niesamowitych dramatów i tej niesamowitej krzywdy i strachu, który tutaj można zaobserwować, dzieją się także piękne sceny. Takie sceny, które naprawdę dają nadzieję.
A teraz przejdziemy do Strasburga. Dzisiaj, dokładnie 7 marca, rozpoczęła się sesja obrad Parlamentu Europejskiego. Jak wyglądają obrady i jakie są nastroje w Strasburgu? Co możecie powiedzieć o tym?
Dzisiaj się zaczęła sesja faktycznie. Na briefingu prasowym jeszcze mieliśmy możliwość usłyszenia kilku informacji dotyczących właśnie trwającej sesji. Taką chyba najbardziej widoczną zmianą, jak się wchodzi do gmachu budynku w Strasburgu, jest fakt, że wszystkie flagi narodowe, które powiewają wraz z flagami unijnymi, zostały zamienione na te ukraińskie właśnie w geście solidarności z Ukraińcami. W ogóle tych flag ukraińskich jest na terenie całego budynku bardzo dużo i to widać, że to właśnie Ukraina będzie tematem przewodnim trwającej sesji. To widać także w programie, bo pomimo tego, że są to zwykłe obrady Parlamentu Europejskiego, nie żadne specjalne, to poruszane są tutaj także inne kwestie dotyczące normalnych procesów legislacyjnych. Natomiast fakt, no jest zaproszonych bardzo wielu gości, są także członkinie tak naprawdę Dumy Ukraińskiej, które będą mówiły o sytuacji w Ukrainie, ale też sytuacji kobiet w Ukrainie, bo poza tym, że no niestety w Europie trwa wojna i niestety wciąż giną ludzie, to jutro obchodzony jest Międzynarodowy Dzień Kobiet i wiem, że ten punkt również będzie jedną z ważniejszych osi podczas trwającej właśnie sesji. To dzisiaj bardzo ładnie wybrzmiało podczas debaty o tak zwanych złotych wizach. To są wizy, które były wydawane najczęściej obywatelom Rosji, najczęściej oligarchom, którzy przyjeżdżali do Europy i zakładając najczęściej lewe biznesy, tak naprawdę dostawali wizę przypuszczającą ich do strefy Schengen. I dzisiaj właśnie była taka debata, niedawno się skończyła. Tam praktycznie każdy mówił jednym głosem, bez względu na to, czy to była frakcja liberalna, która wcześniej była raczej za. Tutaj nawet wszystkie frakcje tak naprawdę, bez względu na to, kto stawał przed mównicą, każdy mówił jednym głosem, że należy te wizy anulować i cofnąć decyzję z 2013 roku, która umożliwiała ubieganie się o takowe. Generalnie nie widać za bardzo, żeby cokolwiek mogło podzielić Europę w tej kwestii. Wiadomo o tym, że podczas głosowania nad rezolucją potępiającą agresję rosyjską kilku posłów się wyłamało, tam dwudziestu kilku, kilkunastu, przepraszam, się wyłamało, chyba 13 dokładnie, dwudziestu kilku się wstrzymało, natomiast nie czuć w Parlamencie Europejskim atmosfery jakiegoś zgrzytu, bardziej czuć solidarność faktycznie i czuć chęć pomocy Ukrainie, jakkolwiek się to da zrobić tylko za pomocą unijnych mechanizmów, bo jak wiadomo, Unia nie posiada własnej armii, nie jest w stanie nawet militarnie wesprzeć Ukrainy.
A propos tego militarnego wsparcia, jak mógłbym dodać tutaj dwa słowa do tego, co powiedział Michał.
Jasne.
Michał, Słuchajcie, w tej chwili toczy się też bardzo ważna debata dotycząca wysłania na Ukrainę MiGów 29 z Polski, czy też sprzedaży, czy wypożyczenia tych MiGów stronie ukraińskiej. Padają argumenty za i przeciw. Dzisiaj, z tego co wiemy, na teren Ukrainy została dostarczona cała ogromna dostawa Bayraktarów, tej niesamowicie skutecznej i śmiercionośnej broni, którą wiemy w sposób bardzo skuteczny strona ukraińska wykorzystuje do atakowania rosyjskich konwojów, do ataku na wojska okupanckie. I myślę, że w tym kontekście tak naprawdę MiGi 29 tutaj też powinny zostać wysłane. Skoro wysyłamy drony, skoro wysyłamy javeliny, które są w stanie niszczyć cele naziemne, jak i cele w powietrzu, skoro wysyłamy Bayraktary, które posiadają własny system balistyczny, to tym bardziej tutaj ciężko jest zrozumieć, dlaczego nie moglibyśmy wysłać nawet chociażby pustych MiGów 29 po to, żeby Ukraińcy, po to, żeby sami sobie je uzbroili. Tutaj słyszymy jakieś argumenty z drugiej strony, że nie, MiGów 20 pod żadnym pozorem nie można wysyłać, bo wtedy Rosjanie przestaną nas lubić. Otóż mamy tutaj news dla wszystkich proponentów tej tezy. Rosjanie nas nie lubią. I poprzez Rosjan mam oczywiście na myśli Kreml i rządzącą elitę. I to, czy te MiGi 29 wyślemy, czy nie wyślemy, czy sprzedamy, czy nie sprzedamy, to w najmniejszym stopniu nie wpłynie na to, w jaki sposób Putin postrzega rząd w Warszawie. Tutaj słyszymy jakieś argumenty, że jeżeli wyślemy MiGi 29, to w wypadku eskalacji konfliktu Polska wtedy będzie celem numer jeden. Polska będzie celem numer jeden tak i tak. Wiemy to dobrze, ponieważ geografia europejska przy eskalacji jakiegokolwiek konfliktu na dużą skalę wymaga od tego, żeby największe dywizje przerzucać przez Polskę, ze względu na pas Karpat i pas Tatr, który ciągnie się od Austrii, Szwajcarii aż po Rumunię i sięga po Alpy, więc w związku z tym tutaj jakby sytuacja Polski w tym planie rosyjskim się zupełnie nie zmienia. Czy wyślemy te migi, czy nie wyślemy. A natomiast gdybyśmy zdecydowali się na taki krok, gdyby polski rząd faktycznie podjął decyzję o wysłaniu migów 29, to zostalibyśmy zapamiętani przez historię jako ci, którzy się nie zawahali, jako ci, którzy w momencie próby, kiedy, tak jak powiedziałeś, Olek, przyjaciół sprawdza się w biedzie. Kiedy była naprawdę prawdziwa bieda, kiedy było naprawdę trudno, wtedy zebrali się i pomogli. Wydaje mi się, że chyba tak, jako strona polska chcemy zostać zapamiętani.
Jeszcze pytanie do ciebie, Michale. Po sieci od paru dni krążą tweety prawicowych populistów, którzy twierdzą, że po Przemyślu chodzą grupy dorosłych mężczyzn o afrykańskiej urodzie, którzy przeszkadzają matkom z dziećmi kontynuować swoją ucieczkę z Ukrainy. Co o tym sądzisz? Jak to ma się do rzeczywistości?
Ja tego typu grupy nie spotkałem, ale wiemy, że bardzo prężnie w Przemyślu działa wywiad rosyjski. Nie tak dawno, bo 2 dni temu Agencja Bezpieczeństwa poinformowała o tym, że złapała szpiega w pobliżu tej granicy polsko-ukraińskiej. To jest to, o czym ABW poinformowała, a możemy mieć pewność, że tutaj, w tym hubie, gdzie przemieszczają się setki tysięcy ludzi, na pewno rosyjska agentura działa i być może nawet działa sprawnie. No, na całe szczęście Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego tego agenta, tego szpiega jednego udało się przechwytać. Samemu też miałem tutaj po drodze różne dziwne sytuacje, kiedy przypadkowi ludzie zatrzymywali się i robili mi zdjęcia, kiedy zobaczyli jakiś napis press czy telewizja. Także tutaj być może działają jakieś ukryte komórki, ale z tego, co wiemy, z informacji, które dotarły do nas od Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, tutaj nasze służby działają po to, żeby wszelkiego typu komórki takie rozpracowywać i likwidować.
Oprócz ogólnych działań agentów rosyjskich, mamy też styczność z działaniem rosyjskich botów i rosyjskich fake newsów i ogólnej dezinformacji, która panuje dzisiaj w internecie. Jak możemy temu przeciwdziałać i jak reagować na takie trolle?
No to myślę, że ciekawe pytanie w sumie w stronę Michała Konarskiego, który jest bliżej tych wszystkich spraw. Wiem, że Unia Europejska tutaj powzięła dosyć istotne kroki w walce z dezinformacją w internecie. Powstała nawet taka grupa, z tego co wiemy, bojownicy klawiatury, wspierana właśnie przez Unię Europejską, która to poprzez bardzo dużą sieć wolontariuszy i pracowników tymczasowych, ekspertów działa w tym kierunku, żeby zwalczać właśnie tą dezinformację w sieci, żeby likwidować fake konta, żeby zgłaszać do Facebooka, do Twittera te wszystkie nieprawdziwe informacje.
Dziękuję.
Jeżeli mogę dodać, to jeszcze też warto wspomnieć, że podczas właśnie trwającej sesji Europarlamentu przedstawiony zostanie także raport specjalnej komisji działającej wewnątrz Unii Europejskiej, zajmującej się właśnie przeciwdziałaniem, ale też analizowaniem skali dezinformacji w internecie. Ta komisja nie jest założona z powodu bieżących wydarzeń, ona już powstała tam ponad chyba półtora roku temu, ale właśnie ten raport zostanie przedstawiony bodajże jutro, więc będziemy wiedzieć więcej na pewno, będziemy wiedzieć, kto najczęściej za takimi atakami stoi, jak możemy się przed nimi bronić, bo to podobno też zostało w raporcie poruszone. Oraz przede wszystkim będziemy znać skalę tych ataków, nie tylko w ostatnich miesiącach, ale także prawdopodobnie w ostatnich latach, bo wiem, że raport ma być szeroko zakrojony.
Dziękuję jeszcze raz bardzo Wam za relację z Przemyśla oraz Strasburga. Mówił dla Was Michał Piękoś, Michał Konarski oraz Aleksander Masłowski. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.